Jack odkrył tajemniczą owcę przy swoim ogrodzeniu, łagodną i zagubioną. Zatrzymał ją, nadając jej imię Willow, i obserwował, jak żarłocznie je i rośnie do ogromnych rozmiarów, a jej wełna staje się nienaturalnie gęsta. Sąsiedzi tłumnie przybywali, by zobaczyć gigantyczne stworzenie przypominające kulę waty, zachwyceni jego rozmiarem. Gdy strzyżący w końcu zdjął ogromne runo, tłum zamilkł całkowicie. Jack Turner szedł przez północne pastwisko w spokojny, wiosenny poranek, sprawdzając ogrodzenie jak co tydzień. Wtedy ją zobaczył. Owca stała sama przy płocie, całkowicie nieruchoma. Żadnego stada wokół niej. Jack zbliżył się powoli, spodziewając się, że zwierzę ucieknie. Owce z natury były płochliwe, ale ta się nie ruszyła. Po prostu tam stała, spokojna i łagodna, patrząc na niego łagodnymi oczami. Rozejrzał się, szukając jakiegoś znaku, skąd mogła przyjść. Żadnych dziur w ogrodzeniu, żadnych śladów innych zwierząt. Nic. Owca jakby pojawiła się znikąd. Jack spędził następne dni, wypytując ludzi. Dzwonił do sąsiednich farm, rozwieszał ogłoszenia w sklepie z paszą, sprawdzał nawet w lokalnym biurze rolniczym. Nikt nie zgłosił się po owce. Nikt nawet nie zgłosił zaginięcia. Więc Jack podjął decyzję. Zatrzyma ją. Nazwał owcę Willow. Od pierwszego dnia Willow była inna. Większość owiec potrzebowała czasu, by przyzwyczaić się do nowego otoczenia, nowych opiekunów, nowych zwyczajów, ale Willow zaadaptowała się natychmiast, chodząc za Jackiem po posesji jak oddany pies. Owca nigdy nie sprawiała kłopotów, nigdy nie próbowała uciec, nigdy nie wykazywała oznak stresu. To było prawie zbyt idealne. Owca jadła non-stop, pochłaniając o wiele więcej paszy niż każde normalne zwierzę. Jack patrzył, jak Willow pożera wiadro po wiadrze ziarna, belę po beli siana. I ciało Willow zaczęło się zmieniać. Jej wełna rosła gęsta i puszysta w alarmującym tempie, okrywając zwierzę warstwą po warstwie gęstego runa. Do trzeciego miesiąca Willow stała się ogromna. Runo owcy było tak gęste, że zwierzę wyglądało dwa razy większe niż normalna owca. Willow kołysała się po pastwisku, lekko walcząc z ciężarem całej tej wełny. Jack wspomniał o Willow kilku osobom w sklepie z narzędziami. Wieść rozeszła się szybko po małej społeczności rolniczej. W ciągu dni sąsiedzi zaczęli wpadać, by na własne oczy zobaczyć niezwykle dużą owcę. Stali przy ogrodzeniu, pokazując i zachwycając się rozmiarem stworzenia. Dzieci robiły zdjęcia telefonami, śmiejąc się, gdy porównywały Willow do gigantycznej kuli waty. Willow stała się lokalną gwiazdą. Willow zdawała się lubić tę uwagę, stojąc nieruchomo, gdy trzaskały aparaty, a ludzie okrzykiwali niezwykły rozmiar owcy. Ale nikt nie podejrzewał, co faktycznie kryło się pod całą tą grubą wełną. Gdy wiosna przeszła w lato, pogoda stała się cieplejsza. Jack wiedział, że nadszedł czas ostrzyc runo Willow. Owca potrzebowała ulgi od upału, a ta masywna warstwa musiała zostać usunięta.
Zadzwonił do swojej sąsiadki Laury Hayes, doświadczonej strzyżącej, która pracowała ze zwierzętami od ponad 20 lat. Laura zgodziła się pomóc, ciekawa zobaczenia tej słynnej owcy, o której wszyscy mówili. W umówionym dniu kilku ciekawskich sąsiadów zgromadziło się na farmie Jacka. Atmosfera była świąteczna, prawie jak impreza społeczna. Laura ustawiła sprzęt w stodole. Owca pozostała spokojna i współpracowała, gdy Laura ułożyła ją na boku. Włączyła maszynkę do strzyżenia i znajomy brzęczący dźwięk wypełnił stodołę. Pierwsze kłaki wełny spadały, odsłaniając więcej wełny pod spodem. Warstwa po warstwie grubego, zwałowanego runa schodziła. Ale gdy Laura kontynuowała cięcie głębiej w runo, coś zaczęło wydawać się nie tak. Ludzie zaczęli wymieniać zdezorientowane spojrzenia. Podekscytowana rozmowa przeszła w mamrotanie. Gdy ostatnie warstwy zostały zdjęte, ogłuszająca cisza spadła na całą grupę. Nikt się nie ruszył, nikt się nie odezwał. Prawda była tak oczywista, że nikt nie mógł zmusić się, by wypowiedzieć ją na głos. Pod grubą wełną wszyscy spodziewali się zobaczyć typową różową lub kremową skórę. Zamiast tego skóra Willow była ciemna, czarna, nie tylko w plamach, wszędzie, na całym ciele. Skóra była tak ciemna, że wyglądała nienaturalnie. Jack uklęknął obok Willow. Laura odłożyła maszynkę ostrożnie, przyjrzała się skórze bliżej, przesuwając rękami po ciele Willow. Jej twarz teraz była poważna. Wyjaśniła milczącemu tłumowi, co się stało. Czarna skóra nie była efektem tego, że Willow była niezwykłą rasą czy miała wyjątkową genetykę. To nie była naturalna kolorystyka w ogóle. Owca cierpiała o wiele za długo. Gruba wełna ciągle zatrzymywała wilgoć przy skórze. Za każdym razem, gdy padało, za każdym razem, gdy Willow piła wodę, każda kropla potu i brudu była zamknięta pod tym masywnym runem bez możliwości wyschnięcia czy odpływu. Zatrzymana wilgoć stworzyła idealne środowisko dla pasożytów i infekcji skóry. Skóra Willow była pod nieustannym atakiem roztoczy, bakterii i grzybic. Lata przewlekłego zapalenia skóry i słabego krążenia zmusiły ciało Willow do produkcji nadmiernej ilości melaniny, by się chronić. Skóra ciemniała stopniowo jako desperacki mechanizm obronny przeciw ciągłym uszkodzeniom. Ciało owcy toczyło cichą bitwę o przetrwanie każdego dnia, podczas gdy piękna, imponująca wełna ukrywała szkody pod spodem. Jack natychmiast skontaktował się z lokalnym weterynarzem. Weterynarz przyjechał w ciągu godziny, dokładnie badając Willow. Diagnoza potwierdziła ocenę Laury. Ciężki, przewlekły stan skóry, skomplikowany latami zaniedbania, zanim Jack znalazł owcę. Weterynarz rozpoczął leczenie natychmiast leczniczymi kąpielami i specjalnymi maściami. Proces będzie długi i będzie wymagał regularnego strzyżenia, by wełna nigdy więcej nie zatrzymywała wilgoci. W ciągu następnych miesięcy Jack poświęcił się powrotowi Willow do zdrowia.
Dawał owcy lecznicze kąpiele 3 razy w tygodniu. Nakładał maści starannie na każdą plamę uszkodzonej skóry. Upewniał się, że Willow jest strzyżona regularnie według ścisłego harmonogramu i trzymana w czystych, suchych warunkach. Postęp przychodził powoli, ale stopniowo skóra Willow zaczęła się goić. Nowa, zdrowa skóra wyłaniała się spod starej. Historia Willow rozeszła się poza lokalną społeczność rolniczą. Stała się otrzeźwiającym przypomnieniem. Czasami najpiękniejsze zewnętrzności ukrywają najgłębszy ból, widoczny tylko wtedy, gdy ktoś w końcu zajrzy pod powierzchnię. Co byś zrobił, gdybyś odkrył Willow na swoim pastwisku tamtego wiosennego poranka?